Hej, dzisiaj opowiemy sobie, dlaczego warto zadbać o swoje hasła do kont pocztowych, portali internetowych, banków czy kont społecznościowych. Podpowiem również, jak radzić sobie z taką ilością haseł. Nie oszukujmy się, każdy ma tych kont, haseł dziesiątki, może nawet setki. I oczywiście podpowiem, jak robić bezpieczne hasła i jak nie robić bezpiecznych haseł. Zapraszam. Więc na początek, dlaczego warto zadbać o własne hasła? Ponieważ wycieki haseł jakby nie są niczym nadzwyczajnym. To się po prostu dzieje, zdarza regularnie. Możemy sobie spojrzeć, tu 21 milionów haseł, tu 700, tu następne 100 milionów. Wycieki są czymś zupełnie naturalnym i to się po prostu zdarza. Takie usługi jak Dropbox, Spotify, mBank, Santander czy nawet Facebook. To się po prostu zdarza. Czy nasze hasło wyciekło? To jest dobre pytanie. Jest strona Have I Been Pwned, na której możemy sprawdzić, czy i z jakich serwisów wyciekły nasze dane. Możemy sprawdzić na podstawie maila. Już po chwili dostaniemy informację, z jakich serwisów wyciekło sprawdzone przez nas konto e-mailowe. Mamy informację, jaki serwis, kiedy nastąpił wyciek oraz jakie dane wyciekły. Czy maile, hasła, loginy, dane prywatne, tym podobne rzeczy. Możemy również poprosić za pomocą funkcji Notify Me, żebyśmy byli poinformowani, jeżeli w przyszłości wyciekną gdzieś nasze dane również na podstawie maila. Nie mówię o tym, żeby straszyć, tylko żeby powiedzieć, że takie rzeczy się zdarzają, żeby uczulić i zwrócić uwagę, jak wręcz koniecznością jest używanie osobnych haseł do każdej osobnej usługi, do każdego osobnego serwisu. Czy taki wyciek to tragedia? No i tak, i nie. Raczej na ogół nie. Po pierwsze, nie wiadomo, jakie dane wyciekły, czy to tylko loginy, czy tylko maile, być może hasła, nie zawsze hasła, czasem hasła w postaci zaszyfrowanej. Także jakby nie jest to, nie zawsze jest to jakiś duży problem. Na pewno należy zmienić hasło w danej usłudze.
I tutaj uwaga, a propos maila. Większość zmian haseł, większość w kontach, w różnego rodzaju serwisach odbywa się przez wysłanie maila. To tylko podkreśla fakt, jak bardzo powinniśmy dbać o hasło do swojego maila, ponieważ przy jego pomocy jest możliwe zmiana haseł w innych naszych usługach, co jest dla nas potencjalnie niebezpieczne, niewskazanym, żeby ktoś mógł przywłaszczyć sobie nasze, żeby ktoś używał naszych kont społecznościowych, banków czy tego typu rzeczy. Jak się chronić? Przede wszystkim osobne hasło do każdego serwisu. Jest oczywistym, że nikt z nas nie jest w stanie zapamiętać dziesiątek czy setek haseł, zwłaszcza takich, które są sensowne i odpowiednio, odpowiednio silne. Rozwiązaniem jest manager haseł. Ja używam KeePassa. Nie oznacza to, że jest on najlepszy, czy jest wiele innych podobnych równie dobrych, natomiast ten jest open source'owy, w związku z czym jakby na bieżąco specjaliści są w stanie przeglądać jego kod i poszukać i odnaleźć potencjalne zagrożenia. Jest on stosowany z powodzeniem zarówno wśród małych firm, jak i wśród dużych przedsiębiorstw. No i używam, ponieważ nie znalazłem w nim specjalnych problemów i spełnia wszystkie wymagania. Jest strona KeePassa, podam ją w opisie strony. Ściągamy KeePassa, instalujemy, akceptujemy warunki licencji. Jak widać, instalacja nie jest jakoś specjalnie skomplikowana. Za chwilę nam się uruchomi. Mamy informację o skrócie Alt Control, który w KeePassie oryginalnie używany jest do dosyć ciekawej funkcji, o której powiem zaraz. Natomiast w Polsce ten skrót klawiszowy jest używany do funkcji ON, do litery ON, to będziemy musieli zaraz poprawić. Teraz tak, najpierw poprawimy Jak tutaj widać, skrót klawiszowy Ctrl-Alt-A jest używany do funkcji AutoType. To nie będzie nam na chwilę obecną, to będzie nam przeszkadzało, w związku z czym to kasujemy. Dla tych, którym mogłoby przeszkadzać, że KeePass jest w języku angielskim, niestety drobna niedogodność, musimy ściągnąć również ze strony KeePassa tłumaczenie na język polski. Jest to drobna niedogodność, zaraz pokażę, jak to rozwiązać. Pobraliśmy plik z tłumaczeniem wyodrębnij wszystkie. Rozpakowujemy. OK, mamy plik z tłumaczeniami. Gdzie go należy włożyć? View, czyli podgląd, Change Language, zmień język. Do wyboru mamy tylko angielski. Klikamy Open Folder, żeby otworzyć miejsce, w którym przechowywane są pliki z tłumaczeniami. I przekopiowywujemy ściągnięty plik. Kontynuujemy. Po zamknięciu i otworzeniu KeePassa powinien on być już w języku polskim. Świetnie. Teraz tak, olbrzymią zaletą tego rozwiązania jest, że będziemy musieli zapamiętać wyłącznie jedno hasło. Dlatego powinno być ono dosyć silne. Mocno nie polecam haseł w rodzaju 1, 2, 3, 4, QWERTY, password i tym podobne. To są przykłady najpopularniejszych haseł, <laughs> jeżeli można tak powiedzieć. Również nie wolno absolutnie używać haseł w rodzaju imion, dat urodzin, marek samochodów. Nie używamy żadnych haseł złożonych ze słów, które znajdziemy w słowniku. Tego po prostu nie można robić, ponieważ jakiekolwiek ataki z wykorzystaniem słownika dosyć szybko sprawią, że konto po prostu zostanie przechwycone. Natomiast jak zrobić dobre hasło?
Mogę podać przykład łatwiej do zapamiętania kombinacji. Na przykład idą drogą cztery wielkie myszki, spotkały kota imieniem Dolar. Jeżeli pozostawimy wyłącznie pierwsze litery, to powstaje nam hasło, którego na pewno nie ma nigdzie w słowniku i już jest dosyć silnym hasłem. Pamiętajmy, że jedna wielka, jedna wielka, jedna mała litera, znak specjalny. Także to jest przykład rozwiązania, jak stworzyć sobie jednak bezpieczne hasło do KeePassa i nie tylko, w ogóle. Tworzymy nowy zbiór haseł. Zostaniemy poproszeni o wskazanie miejsca, gdzie plik będzie przechowywany z hasłami. I tu właśnie prosi nas o wprowadzenie tego jednego hasła, które no, będziemy musieli zapamiętać, które będzie chroniło nasze wszystkie inne hasła, w związku z czym naprawdę nie powinno być to hasło w rodzaju QWERTY czy 1, 2, 3, 4. Jak widzimy, podpowiada nam, czy to hasło jest, na ile jest szacowana siła hasła. Ja tylko ze względów tej prezentacji użyłem hasła, które jest w zasadzie zabronione. <laughs> Jest to podstawowe hasło, które jest zabronione po prostu. Natomiast użyję tylko wyłącznie do celów tej prezentacji. Prosi o wydruk arkusza ratunkowego. Nie jest to potrzeby pod warunkiem, że pamiętamy hasło. Po prostu musimy zapamiętać to hasło, żeby mieć dostęp później do swoich innych haseł. Tu mamy przykłady już wcześniej wygenerowane. Strona, hasło, login i nasza nazwa. Ja otworzę wcześniej przygotowany plik z równie skomplikowanym hasłem. Przyjrzyjmy się takiemu wpisowi. Nazwa własna, login, hasło oraz URL do miejsca, gdzie będziemy go używać.
Po co URL? Już pokazuję. Otwórz stronę internetową. Otwiera nam miejsce do logowania się do naszej usługi. Stajemy na miejscu, gdzie mamy wpisać login. Prawym przyciskiem na wpisie w KeePassie. Po wykonaniu autotype on automatycznie przejdzie do strony, wpisze login, przejdzie do hasła, wpisze hasło i zaloguje nas do naszej usługi. Jest to zupełnie wygodne, bardzo fajna funkcja menadżerów haseł. Warto również w takim miejscu trzymać loginy, hasła do maili, informacje o bankowości elektronicznej, jak piny, puki, tego typu rzeczy, które nie powinny być przechowywane w miejscu nieszyfrowanym. To jest właśnie miejsce na tego typu rzeczy. Tak by się pokrótce przedstawiały zasady postępowania z własnymi hasłami. Pamiętajcie, że to rozwiązanie jest tak długo dobre, póki po pierwsze pamiętacie swoje bardzo silne hasło, po drugie zawsze, ale to zawsze miejcie kopię tego pliku, żeby nie stracić wszystkich swoich haseł. Jeżeli jest to możliwe, do innych usług włączcie również autoryzację dwuetapową przez SMS-y, tokeny czy innego tego typu rozwiązania. Jeżeli się podobało, dajcie znać. Dzięki, do zobaczenia.